Ma sześćdziesiąt sześć i pół kilograma, także trzy kilogramy różnicy między skrajnymi końmi. Także to nie nazbyt dużo. Z jedynką pobiegnie Alwaro, z numerem drugim Waranio, z trójką Paster, z numerem czwartym Saracen, z piątką San-Miego, z numerem szóstym Mont Wiek i z numerem siódmym Złotokap. Podchodzi San-Miego, czekamy jeszcze na Montwieka i Złotokapa. I już cała siódemka jest w maszynie startowej. Mamy sygnał i ruszyły. Nie ma chętnego, żeby poprowadzić. I już na front wysuwa się San-Miego. San-Miego pod Olgą Nowak na prowadzeniu. Na drugiej pozycji Alwaro. Raszem poszedł do przodu Złotokap i jest na drugim miejscu. Na trzeciej pozycji plasuje się Paster. Na czwartym miejscu Saracen. Na piąte miejsce spada Alwaro. Jeszcze go teraz wyprzedza Mont Wiek. Ale San-Miego, San-Miego dyktuje tempo. Tuż za nim Złotokap, Paster, Saracen, Mont Wiek, Alwaro i Waranio. tysiąc dwieście metrów do celownika. San-Miego, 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 Złotokap, Paster, San-Miego, Złotokap, Paster, Saracen, Mont Wiek, Alwaro i z tyłu Waranio. tysiąc metrów, nadal na czele San-Miego. San-Miego, San-Miego, za nim Złotokap. Na trzeciej pozycji plasuje się Paster. San-Miego, Złotokap, Paster, Alwaro, Mont Wiek, Saracen i z tyłu wciąż Waranio. Za moment wyjście na prostą finiszową. Do celownika pozostało sześćset metrów. Przy wewnętrznej San-Miego. San-Miego. Polem ruszył Złotokap. San-Miego, Złotokap. San-Miego, Złotokap, Saracen. San-Miego, San-Miego, Saracen. San-Miego, Saracen. San-Miego z Saracenem. San-Miego, Saracen. trzysta metrów do celownika. Saracen, San-Miego. Saracen, San-Miego. Saracen, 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 San-Miego. Te dwa konie mają przewagę nad kolejną parą. Ale Saracen, Saracen, tak, jest zdecydowanie na prowadzeniu o całą długość. I Saracen pierwszy minie celownik, drugi San-Miego, na trzecim miejscu Waranio, czwarty Mont Wiek, piąty Alwaro, szósty Paster i siódmy Złotokap.